Opowiesz nam proszę, co będziemy robili w dzisiejszym odcinku?
Oczywiście. Dzisiaj będziemy oklejać próg załadunkowy bagażnika. Zrobimy to z formatki i zrobimy to z tak zwanego brytu, czyli z kawałka folii. Przede wszystkim plusem jest to, że możemy sobie manewrować tym materiałem, wysuwać go głębiej, dalej, dociąć tak jak chce klient albo tak jak uważamy, że będzie lepiej. Dotniemy sobie ten próg załadunkowy w dwa różne sposoby, żebyście też zobaczyli, jakie są możliwości. E, użyjemy oczywiście taśmy. Nie ma co gadać, zaczynamy.
P P F World. All P P F stuff in one place.
Cześć, z tej strony Aga z Bąbelek Car Detailing. Będę waszym nowym hostem P P F World, ale spokojnie, spokojnie, nie martwcie się, Marek będzie z nami cały czas, troszkę bardziej od strony backstage'u. Witam Was oficjalnie w kolejnym odcinku Technikaliów P P F, a co dzisiaj w nim? Chodźcie do środka, zapytamy o to Karola. Cześć Karolu.
Cześć Aga.
Opowiesz nam proszę, co będziemy robili w dzisiejszym odcinku?
Oczywiście. Dzisiaj będziemy oklejać próg załadunkowy bagażnika. Zrobimy to z formatki i zrobimy to z tak zwanego brytu, czyli z kawałka folii.
Powiedz nam proszę, po co w ogóle oklejamy tą parapet?
Wiesz co, próg załadunkowy bagażnika, no on jest narażony na uszkodzenia, tak? Podchodzisz do samochodu, otwierasz sobie bagażnik, wrzucasz sobie jakieś zakupy. Często też możemy spotkać się z tym, że ludzie wożą sobie jakieś psiaki w bagażniku, także wiadomo, pazury psa mogą zniszczyć ten lakier bardzo. A tak, no to wiesz, zakleimy sobie ten próg i jakby zapominamy o temacie. Rysuje nam się folia, a nie lakier.
Mhm. Czyli rozumiem, że nie jest to też usługa, którą dorzucamy dodatkowo, tylko jest to też odrębna usługa, którą stricte możemy tylko i wyłącznie wykonać pojedynczo.
Tak, możemy tę usługę wykonać pojedynczo. Oczywiście jak masz klienta, który robi jakiś tam większy pakiet w ramach rabatu, możesz mu taką usługę dorzucić, tak?
Czy jesteś w stanie mniej więcej wycenić mi koszt takiej usługi?
Jeżeli chodzi o, o samą usługę, no to gdzieś tam dwieście pięćdziesiąt, trzysta złotych, dwieście złotych netto, mniej więcej takie są rynkowe ceny.
A jak byś ocenił skalę trudności w porównaniu do pozostałych elementów? Czy jest on zdecydowanie łatwiejszy, czy musimy tutaj się troszkę podszkolić?
Nie, raczej jest to łatwy element, tak? Te progi są zazwyczaj płaskie, wystarczy tą folię tylko delikatnie podciągnąć i czy to formatka, czy, czy z brytu. Myślę, że każdy, kto gdzieś tam zaczyna swoją przygodę z folią, to spokojnie sobie poradzi z takim elementem.
Łatwiej nam będzie z tą formatką wspomnianą, czy brytem?
Różnie. Nie na wszystkie auta są formatki.
Czyli o tym przekonamy się zaraz.
Tak.
Za nami Karol tworzy sobie już formatkę progu załadunkowego. Nie zawsze formatki są dostępne, więc warto wiedzieć, jak ją przygotować. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak przebiega proces krok po kroku, więcej informacji znajdziecie tutaj. Zapraszam na szkolenia online i stacjonarne. Link znajdziecie w opisie tego materiału.
Formatka gotowa?
Gotowa.
To co teraz działamy?
E, odtłuszczamy i zaczynamy oklejanie.
Let's go!
Zaczynamy standardowo od odtłuszczania elementu. Oczywiście należy pamiętać o tym, żeby najpierw sobie dany element dwukrotnie spryskać i ściągnąć wodę z jakimiś pyłkami, które mogły gdzieś pozostać. Teraz możemy przejść do aplikacji formatki na próg załadunkowy bagażnika. Czyli spryskujemy element, spryskujemy sobie folię z dwóch stron i tak samo spryskujemy sobie klej po zdjęciu linera. Kładziemy formatkę na element i teraz naszym zadaniem jest to, żeby jak najrówniej i jak najbardziej estetycznie ją ułożyć. Przy takim elemencie jak tutaj nie trzeba tej folii blokować wodą, tudzież wodą z alkoholem. Ten próg jest na tyle prosty, że bez jakiegoś naciągania i łapania tej folii będziecie w stanie go okleić, ale nie z każdym progiem tak jest. Jak widzieliście, cała aplikacja to dosłownie dwie trzy minuty. E, oczywiście nie radzę się spieszyć, lepiej zrobić to na spokojne, dobrze sobie wszystko e, posprawdzać, popatrzeć z każdej strony, ułożyć tą formatkę tak jak się należy. E, I teraz jeżeli chodzi o takie aspekty techniczne, no to mamy próg załadunkowy, który jest zabezpieczony. Można śmiało tutaj wrzucać pieski, zakupy i jakieś inne różne rzeczy, które ludzie przewożą w bagażniku. Fizycznie będzie obrywała folia, a nie lakier. Tak samo dobrze jest sobie tą folię spuścić tutaj kawałeczek za, za ten rant, no bo ten rant tak naprawdę najbardziej będzie obrywał w momencie, w którym coś wypadnie z tego bagażnika albo pęknie torba, rozsypią się zakupy, tak?
Ale ekspres już gotowe?
Tak, tak, gotowe. No wiesz co, ten próg załadunkowy jest prosty. Myślę, że każdy, nawet osoba, która ma pierwszy raz folię w ręku, poradziłaby sobie z nim. No i myślę, że klient też będzie zadowolony, tak?
Jakieś rady, na co zwrócić uwagę podczas aplikacji?
No przede wszystkim, żeby równo sobie poukładać krawędzie, żeby ta folia gdzieś nie uciekła. W momencie, w którym żel jest jeszcze niewyraklowany, no to wiadomo, że ta folia będzie jeździć, także też należy zwrócić uwagę, czy gdzieś jej nie przeciągniemy, no nie?
Czy takie autko od razu możemy oddać klientowi, czy tak jak w przypadku lusterka w poprzednich odcinkach musi ono chwilkę odczekać?
Wiesz co, myślę, że można to podgrzać opalarką i wydawać za pół godziny, godzinę.
Czyli szybka kasa.
Tak jest.
Super. Mamy formatkę, szybka i przyjemna aplikacja. A co w sytuacji, kiedy jej nie mamy?
Wiesz co, możemy ją zrobić sami, gdzieś tam wcześniej pewnie mogliście to zauważyć, aczkolwiek możemy też zrobić to z tak zwanej ręki, czyli z kawałka folii, tak?
Zaraz pewnie pokażesz nam, jak przebiega taki proces zabezpieczenia progu z brytu w sytuacji, kiedy nie mamy dostępnej formatki. Czy jesteś w stanie już na dany moment powiedzieć nam to, o czym wspominaliśmy na początku materiału, czy jest ona łatwiejsza, czy trudniejsza?
Wiesz co, no tak, jak najbardziej jestem w stanie powiedzieć. Formatki oczywiście są szybsze i, i łatwiejsze. Z brytu musimy poświęcić trochę więcej czasu na to, żeby go poukładać dobrze i oczywiście podocinać. Z formatkami też nie jest tak, że idealnie pasują, czasami również trzeba nożyka użyć, ale no jedyne co możemy zrobić, no to możemy poprosić kogoś, żeby nam te formatki powiększył, tak? Z brytu możemy sobie dowolnie tak naprawdę ułożyć tą wnękę bagażnika. Nie wiem, mamy klienta, który, któremu zależy, żeby cała wnęka była oklejona. Z formatki tego nie zrobimy, a z, z brytu jak najbardziej możemy to wykonać.
Czyli w sytuacji, kiedy klient zażyczy sobie, aby ta linia folii zeszła nam delikatnie głębiej, żeby większa przestrzeń była zabezpieczona, możemy sobie dowolnie modulować tym kształtem.
Tak jest.
Super, ekstra. Zobaczmy, jak Karol to robi.
Pamiętajcie, że oprócz przygotowania tego samochodu najważniejsze jest odtłuszczenie elementów, na które będzie aplikowana folia i zobaczycie to w każdym odcinku. Tak jak poprzednio należy dwukrotnie spryskać element i ściągnąć z niego wodę z jakimiś pyłkami, które gdzieś tu sobie mogą siedzieć. I teraz możemy przechodzić do aplikacji folii. Tak samo obustronnie ją spryskujemy. Dzięki temu nie elektryzuje nam się folia podczas ściągania linera i nie przyciąga tak pyłków, bo te pyłki sobie teraz siedzą na wodzie. I tutaj pokażę Wam, jaki plus ma aplikacja takiego progu z ręki. Możemy go sobie zablokować na środku, czyli podlewamy wodą, wodą z I P O. Podlewamy sobie folię wodą na samym końcu i delikatnie ją podciągamy. To samo robimy z drugiej strony.
Przy raklowaniu, w momencie, w którym mamy zablokowany na przykład koniec i środek folii, pamiętajcie też o tym, żeby nie przepychać żelu przez te miejsca, które są już zablokowane na alkoholu. Można go tutaj również podlać i podciągnąć, żeby wyprowadzić nadmiary materiału, który potem będzie ciężko wyraklować i ułożyć. Jeżeli chodzi o klejenie z brytu, no to mamy tutaj i plusy, i minusy, tak jak wszędzie tak naprawdę. Przede wszystkim plusem jest to, że możemy sobie manewrować tym materiałem, wysuwać go głębiej, dalej, dociąć tak jak chce klient, albo tak jak uważamy, że będzie lepiej i, i, i słuszniej. Natomiast minusem jest na pewno to, że musimy użyć tutaj nożyka, tak? A żeby go używać bezpiecznie, trzeba mieć tutaj trochę wprawy. Jeżeli jesteśmy pewni siebie, można ciąć od ręki. Jeżeli się boimy, można wziąć sobie taśmę maskującą i taśmą poprowadzić linię dla nożyka, tak? W przypadku formatki folia kończyła się tutaj na równo z tą krawędzią. Teraz z brytu możemy pociągnąć folię kawałeczek dalej, wyciąć ją tutaj albo poprowadzić ją jedną prostą linią do końca. Tak jak w poprzednim materiale, wspomożemy się taśmą maskującą, żeby poprowadzić sobie linię cięcia dla nożyków. Jest tutaj jedna krawędź, którą możemy dociąć całkowicie bez taśmy i zrobimy to równo i ładnie. Natomiast tutaj użyjemy już taśmy, żeby ta linia nigdzie nam nie uciekła. Dotniemy sobie ten próg załadunkowy w dwa różne sposoby, żebyście też zobaczyli, jakie są możliwości. Użyjemy oczywiście taśmy. Nie ma co gadać, zaczynamy.
Wow, co to za dwa sposoby nam zaprezentowałeś?
Wiesz co, chciałem pokazać, że takie możliwości daje nam robienie z ręki, tak? Czyli weźmiemy sobie odpowiednio więcej materiału i możemy to skończyć tak, jak się kończy formatka. Możemy to wyprowadzić dalej po równej krawędzi, albo możemy zrobić taki listek tylko na wnękę, a skończyć tutaj na równo, tak jakby normalnie szła formatka.
Czyli bryt daje nam ogromną, ogromne pole do popisu, tak? Jeżeli chodzi tutaj o te kształty.
Tak, tak jest, tak jest.
Powiedz mi proszę, czy ja jako początkowy aplikator poradzę sobie z takim wycięciem tego brytu?
Myślę, że sobie poradzisz. No tak naprawdę No, jeżeli użyjesz taśmy maskującej do, do, do prostych linii, no to jakby jedyne twoje zmartwienie to będzie to, czy przecięłaś lakier, czy nie przecięłaś lakier, tak?
Nie daj Boże.
Ale no tutaj to jest tylko i wyłącznie kwestia wprawy pracy z nożykiem i, i kwestia wyćwiczenia ręki i nacisku, tak?
Czy w takim razie na sam początek będzie dla mnie łatwiej zaaplikować formatkę, czy tutaj troszeczkę potrenować na tym brycie?
Na sam początek zdecydowanie łatwiejsze formatki. Pokazałem Wam, jak aplikować folię na próg załadunkowy bagażnika w dwóch sposobach. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, no to oczywiście komentarze, będziemy na bieżąco odpowiadać.
Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie lajka, zasubskrybujcie nasz kanał i koniecznie zostawcie dzwoneczek, aby jako pierwsi dowiedzieć się o kolejnych materiałach. To co? Do zobaczenia w kolejnych technikaliach. Cześć!
Cześć!
P P F World, all P P F stuff in one place.